Szanowni balangowicze obojga płci i wszelkiego wieku, ale zawsze młodzi, jak słyszeliśmy w hymnie. Było rzeczą zgoła niepotrzebną zajmować się balangą w dziełach literackich, bo te od Homera do Głowackiego, powiedzmy, są niemal całkowicie wypełnione opisami wszelakich swawoli. Podobnie jest w filmach od braci Lumière do Morgensterna. Zaangażuje albo Ewę Wiśniewską, albo Magdalenę Zawadzką, no i właściwie już więcej nie trzeba. Ma wszystko z głowy. W historii filozofii zaczęło się całkiem nieźle, bo od Platona. Wprawdzie promował on, by tak rzec, balangowanie inaczej i pewnie nie znajdzie się na liście lektur szkolnych, ale w Jastarni można o nim mówić bez obawy, bo zawsze weźmie nas obronę burmistrz i ksiądz proboszcz, nie mówiąc już o szefach domu zdrojowego. W dialogu pod znamiennym tytułem Alcybiades powiada tak. Wszystko to ładnie, moi panowie, zdaje mi się jednak, żeście trzeźwi. Na to wam nie wolno pozwolić. Musicie pić, nie ma dwóch zdań. Zobaczył wazę, która dobrych 8 kwaterek zawierała. Nalał ją tedy i wypił najpierw sam, a potem Sokratesowi kazał nalać i powiada. Sokratesa, moi panowie, to i takim argumentem nie pobije. On wypija ile tylko kto każe, a mimo to nigdy nie jest pijany. Teraz wiadomo, dlaczego mówi się mądry jak Sokrates. Dzisiaj można też wyrażać swą aprobatę, balanguje jak Sokrates, bo nie ma balangi bez mądrości i na odwrót. Powinno być też jasne, że tak zwana miłość platoniczna nie ma nic wspólnego z Platonem. I podobnie jest z balangą. Prawdziwe balangowanie nie może być platoniczne, ale winno być platońskie, to jest pełnokrwiste. Ogólnie mówiąc, idealizm jest całkowicie zgodny z balangą, a nawet pozostaje z nią w wyjątkowej harmonii. Potem jednak filozofowie zdali się porzucić zainteresowanie balangą w swych napisanych dziełach, aczkolwiek sami balangowali tak jak inni. Tutaj muszę zaprotestować przeciwko kalumniom, jakie Jerzy Iwaszkiewicz rozpowszechnia o nas filozofach. Zaraz będzie dowód. Uczynił to w Vivie z 26 lipca i powołując się na Fredzie P. powiada, by na filozofów specjalnie nie liczyć, bo zbyt wiele czasu poświęcają na grę wstępną. Jest wręcz przeciwnie, szanowni balangowicze. Gra wstępna filozofów służy tylko temu, aby to, co ma później nastąpić, było dostępne We właściwy sposób, a nie na chybcika. Być może Fredzia P. miała do czynienia z postmodernistami w wieku postemerytalnym i stąd wzięły się jej niesłuszne uogólnienia. Wracając do tematu głównego, okazuje się jednak, że opinię o poniechaniu rozpatrywania balangi przez filozofów trzeba skorygować. Przygotowując niniejszy wykład, przeprowadziłem szczegółowe badania źródłowe w archiwach i znalazłem, że wiele pierwszorzędnych dzieł filozoficznych miało swe balangiczne pierwowzory. Nie mogę tutaj szczegółowo przedstawić wyników tych poszukiwań, ponieważ na to trzeba wielu opasłych tomów. Jest jednak rzeczą pożądaną, a nawet wręcz wskazaną, aby temu zacnemu gronu krótko zarysować wspomnianą kwerendę w archiwach na całym świecie. Miejsce i czas są po temu właściwe, jako że jesteśmy w Jastarni, czyli stolicy balangi, i na początku sierpnia, czyli w okresie dla intensywnego balankowania szczególnie sposobnym. Z braku czasu pominę czasy starożytne po Platonie i średniowiecze. Przechodzimy zatem od razu do filozofii nowożytnej, której ojcem był, jak wiadomo, Kartezjusz. Jego sławne dzieło Rozprawa o metodzie było początkowo wstępem do metodologii balangowania. Zalecało ono balangę metodyczną, rozbieranie wszystkiego do najprostszych i najjaśniejszych elementów. I stąd wiemy, że balangowanie w pełnym odzieniu na ogół jest bardzo niestosowne. W zeszłym roku powiedziałem, że słowo balanga nie ma łacińskiego odpowiednika. Moje dalsze badania pokazały, że jest inaczej, że było inaczej. Otóż pierwotnie Kartezjusz nie mówił cogito ergo sum, lecz zgłosił maksymę balango ergo sum. Niech więc zawołanie balanguję, więc jestem stanie się jednym z naszych haseł. Odkrycie genezy cogito ergo sum skłoniło mnie do poszukiwania podobnych początków innych znamienitych maksym filozoficznych. Weźmy na przykład równość esse równa się percipi, czyli istnieć to tyle, co być spostrzeganym. Zdanie pochodzące od Jerzego Berkeleya. Był on biskupem anglikańskim i może dlatego nie wypowiadał się o balandze wprost. W jego manuskryptach znalazłem jednak tezę esse to jest tyle, co balangare, co dodatkowo potwierdza, że język łaciński był bogatszy niż dotychczas myśleliśmy. Zauważmy przy tym bardzo głęboką różnicę pomiędzy formułami istnieć to tyle, co być spostrzeganym oraz istnieć to tyle, co balangować.
W pierwszej egzystencja jest objaśniana pasywnie czasownikiem w stronie biernym, jakimś być spostrzeganym, a z drugiej aż bije aktywizm, bo balanga jest pełną aktywnością, żadnym od takim sobie stanem rzeczy. Wszak nie miałoby sensu powiedzieć istnieć to tyle, co być balangowanym. Zachodzi jednak pewien istotny związek między byciem spostrzeganym, a nawet bardziej bycie spostrzeganą, a balangowaniem. Jest bowiem tak, że jeżeli jest się spostrzeganym lub spostrzeganą, to obecny jest ten, kto spostrzega, a nie ma balangowania bez uprzedniej przemiany spostrzegania w spostrzeżenie, czyli dostrzeżenie. Mówiąc nieco bardziej uczenie, przy balandze forma niedokonana spostrzegać musi dać się zastąpić przez typ dokonany spostrzec. I dlatego właśnie nie ma balang maskowych, bo nie miałyby one sensu. I tak teoria Berkeleya, niezbyt słusznie przezywana idealizmem subiektywnym, odsłania nam fundamentalny aspekt balangowania, jakim jest subtelne powiązanie pasywności z aktywnością. Jak można spodziewać się, rozmaite kwestie związane z balangą były podnoszone przez filozofów oświecenia. We Francji Condillac napisał dzieło Traktat o wrażeniach, a uczynił to pod wpływem częstego i ożywionego balangowania w paryskich salonach. Książka ta daje zarys teorii filozoficznej zwanej sensualizmem, głoszącej, że cała wiedza pochodzi od zmysłów. Pomocą w zreferowaniu rzeczonego poglądu stał się tzw. posąg Condillaca. Obrazował on rozwój ludzkiej wiedzy od stanu zerowego do pełnego w miarę dodawania kolejnych zmysłów, najpierw węchu, a potem pozostałych. Nic lepiej nie potwierdza sensualizmu od doświadczenia zdobytego przy balangowaniu, zwłaszcza gdy chodzi o rolę smaku, wzroku i dotyku. Nic wtedy dziwnego, że omawiane dzieło było przeróbką innego, mianowicie rękopisu Rzecz o przyjemnych wrażeniach zmysłowych, czyli po prostu o doznaniach w trakcie balangowania. To wyjaśnia, dlaczego Condillac zaczął swe rozważania od roli powonienia jako zmysłu dającego najmniejszą wiedzę. Nie można powiedzieć, że zapachy nie mają żadnego udziału w balangowaniu, ale każdy zgodzi się, że balanga była praktycznie niczym bez oczu, uszu i tego pozwala wyczuć niezwykłą miękkość niektórych bytów ku radości innych bytów. Związek teorii i praktyki jest rzadko tak dobrze uchwytny jak w przypadku sensualnego wymiaru balangi. Od oświecenia francuskiego przechodzimy do szkockiego. Głównym przedstawicielem tego drugiego